Pani Magdo, dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło.
Kolejny sezon Kuchennych Rewolucji, ponad 400 odcinków zagranych. Jakie to jest uczucie? Kolejny raz wystąpić w...
Czy uczucie żadne, uczucie radości, że jest następna niespodzianka i chatka, zagadka do otworzenia i do wejścia do środka. To było moje marzenie od dziecka, żeby zaglądać, jak pamiętam, że jechałam kolejką EKD z Komorowa do Warszawy, to patrzyłam we wszystkie okna różnych wieżowców i myślałam się, co u tych ludzi się dzieje. A miałam wtedy 7 lat i moja ciekawość ludzi, po ojcu, który jest dziennikarzem, jest absolutnie nieograniczona. Ja uważam, że jestem w sekcie kuchennych rewolucji, że dla mnie to jest sposób na życie, sposób na dojrzałość, że całą moją dojrzałość i wiedzę i moje smutki i radości, moje doświadczenie mogę przekazać ludziom po to, żeby zbudowali siebie na nowo.
Pani Magdo, a czy kiedykolwiek myślała Pani o tym, że ten program, mówiąc potocznie, mógłby się Pani znudzić i czy chciałaby Pani znaleźć jakąś zastępczynię?
Znaczy, wydaje mi się, że nie. Trudno się znudzić czymś, co cały czas cię pobudza do życia, a z roku na rok jest coraz bardziej interesujące, bo ja wiem więcej, mogę pomóc więcej. Oni potrzebują, jednak w tej chwili kryzys ekonomiczny jest ogromny, więc oni potrzebują dużo więcej pomocy niż kiedykolwiek, dlatego że nie da się ukryć, że stało się coś bardzo dziwnego. Restauracje moje po kuchennych rewolucjach w małych miasteczkach, które chłopcy w wieku 25 lat, jedz nie becz, bo dają dania, oczywiście z dziczyzny, które kosztują 99 zł, tam jest prawie 400 gramów dziczyzny, ale 99 zł poza Warszawą, poza dużym miastem. Ja bardzo przepraszam, ale to jest obłęd, a mają obroty takie, że nie jedna warszawska restauracja chciałaby takie mieć.
No właśnie, Pani Magdo, bo za nami już...
Znaczy najważniejszym sukcesem w kuchennych rewolucjach obecnie jest sukces finansowy. Rzeczywiście ta zmiana jest taka, że przystąpienie do kuchennych rewolucji jest zarobieniem kilku milionów złotych. Bez przesady, bo jednak reklama, którą my dajemy, emitując ten program, to, czego ja ich uczę, ta nauka, naprawdę za takie rzeczy płaci się ciężkie pieniądze. My dajemy dekoracje, my płacimy za tą zmianę, często pomagamy i w niektórych produktach, bo i oni w ogóle są na minus do miliona, <laughs> tak?
Ale później się, mówiąc potocznie, mogą odkuć.
Znaczy oni, niektórzy się odkuwają, a niektórzy padają, dlatego większość się odkuwa i jest średnio, ale teraz jest tak, że są piki, więc są bardzo dobre restauracje, restauracje, które sobie na pewno nie dadzą rady.
Pani Magdo, a od czego zależy to, że niektóre restauracje, tak jak Pani powiedziała, padają po tych rewolucjach?
Od tego zależy, że oni po prostu nie mają żadnych zdolności. Trzeba mieć jakiś talent. Ja nie zaśpiewam ci piosenki żadnej, obiecuję, nikogo na to nie narażę. Ktoś nie powinien gotować żadnej zupy, żeby nie wiem co.
Ostatnio właśnie w internecie było bardzo głośno na temat rewolucji w Bydgoszczy. Tam właściciele byli zadowoleni, ale nie podobał im się hejt, który otrzymali w internecie. Czy oni do pani dzwonili po tej rewolucji?
Ja z nimi jestem codziennie w kontakcie.
Czyli oni są pani wdzięczni.
Nie, to w ogóle jest nieważne. Ważne jest to, żebym ja utrzymała ich w sposobie organizowania ich restauracji, tam, żeby nie rozszerzali karty, żeby sobie utrzymali to, co mają, bo wtedy wygrają, bo robią to genialnie.
Pani Magdo, to skąd w takim razie w ludziach taka negatywna energia, że nawet nie spróbowali?
Ten hejt to jest zazdrość, zawiść. Tam są ludzie biedni. Bardzo jest zróżnicowane polskie społeczeństwo. Ta część Bydgoszcz jest bardzo bogata, ale też ma bardzo dużo biednych ludzi. I ci biedni ludzie, którzy nigdy tam nie wejdą, hejtują. Albo konkurencję. Tym się nie należy przejmować, to należy kasować, blokować i out. To są ludzie, którzy mają coś do powiedzenia negatywnego na każdy temat. Należy bez podpisywania się kim są, bez identyfikacji, bez konsekwencji i odpowiedzialności są ludźmi, którzy się nie liczą.
Czyli blokuje pani na Instagramie.
Oczywiście, że tak. Dlaczego mam nie blokować, jak ktoś mówi rzeczy irracjonalne, które powtarza jakieś plotki, ugruntowywuje wiedzę, która jest nieprawdziwa. Jeśli to jest prawda, to ja z tym dyskutuję i odpowiadam, bo mają do tego takie odpowiedzi prawo.
Jak to jest, że taka osoba przed komputerem siedzi i pisze takie...
Ona nic innego nie robi. To jest jej jedyny sposób na to, żeby pokazać, że ma jakąś siłę. Ona nie ma siły, bo bardzo łatwo się blokuje takie osoby.
Wcześniej wspomniała pani o cenach w restauracji, o tych mniejszych miasteczkach. Jaka pani zdaniem jest adekwatna cena na...
Nie ma. To jest kwestia tego, że trzeba mieć wyczucie, że to, co dajemy, kosztuje pewne pieniądze. Jeśli chcemy mieć to w restauracji, musimy policzyć prąd, pracę, towar, nasz nakład i to wychodzi z tego cena. Są stałe procenty, które doliczamy. Cost food powinien być maksimum 30%. To jest bardzo dużo. Ale bardzo dużo restauracji robi ten cost food minimalny, tych właśnie takich sieciówek. No i wtedy niestety to siada wcześniej czy później, bo ludzie nie chcą chorować, chcą mieć zdrowe jedzenie, produkty z regionu i naprawdę to, co się stało właśnie w tej chwili w Dzikowisku, jest dowodem na to, że oni użyli najlepszego produktu, bo przecież w Bydgoskim jest bardzo dużo dzika i dziczyzny. Jest bardzo, bardzo, bardzo dużo wspaniałych wędzonek i ten bigos jest najlepszy na świecie, nie mówiąc o sałatce jarzynowej.
Skoro już wspomniała pani o sałatce jarzynowej, Pudelek pyta o taki najlepszy przepis na sałatkę jarzynową według Magdy Gessler.
Więc najlepsza sałatka jarzynowa jest gotowana tam, gdzie gotujemy rosół. Czyli te warzywa z rosołu, tak jak dawniej, żeby ich nie marnować, używamy do sałatki jarzynowej. Ale nie przygotowywujemy tych warzyw. Myśmy już o tym zapomnieli, że dawniej wykorzystywano wszystko. A dzisiaj to się wyrzuca.
To trzeba wyjąć w momencie, kiedy jest trochę al dente, pokroić, może nie al dente, dobrze ugotowane, ale pokroić. Musi być dużo selera, ja używam do każdego rosołu około 4 selerów. Musi być bardzo dużo marchwi, jakieś 12 sztuk, 12 sztuk pietruszki. Do tego wszystkiego bierzemy jeszcze z rosołu, wyobraźcie sobie również ziemniaki gotowane osobno w rosole, jeszcze z liśćmi laurowymi w osobnym garnku na rosole. I to wszystko studzimy i do tego taką samą ilość, jak mamy warzyw, dodajemy jak gdyby wagowo jajka, ogórki, najlepsze na świecie kiszone, im bardziej kwaśne, tym lepsze, które wyciskamy, żeby nie było błota w sałatce jarzynowej. I do tego dodajemy grzybki, które się na przykład marynowane są bardzo ostre. Mogą być pieczarki, mogą być gąski, ale nie mogą być podgrzybki czy prawdziwki, bo się ciągną, czy też maślaki. I to wszystko w bardzo równych proporcjach, bardzo dobre kwaśne antonówki, które nie mogą być sparciałe. I tych antonówek musi być tyle, ile ogórków, czyli jak gdyby 1/5 całej sałaty to są jabłka i ogórki kiszone.
Ale to jest bardzo zaskakujące, bo na przykład u mnie w domu jabłek się nie dodaje i to chyba takie kontrowersyjne.
A w której części Polski jesteś?
Dolny Śląsk.
No to tam nie ma słodyczy. Tam jest wszystko słone i tam jest wszystko z lubczykiem.
Dobrze, pani Magdo.
Cukier, sól, olej, dobry cukier, sól, olej, pieprz grubo młotkowany, nie ten proszkowany, czyli kręcony i najważniejsza w tym wszystkim jest również musztarda typu czeska, typu bardzo, bardzo mocna gorczycowa musztarda.
I oczywiście majonez.
I oczywiście majonez, który najlepiej zrobić samemu z całych jajek.
Pani Magdo, u pani...
Kukurydza nie, never, bo to jest nie nasza bajka.
Dlaczego?
My mamy tą słodycz w jabłkach. Poza tym kukurydza ma bardzo dużo łupiny, bardzo szkodzi na jelita. Proszę sobie wyobrazić.
To ciekawy przepis, na pewno tutaj wiele czytelników z tego skorzysta. Moi drodzy, tutaj był przepis by Magda Gessler na sałatkę wielkanocną i nie tylko. Pani Magdo, dużo jajek, ale pani Magdo, skoro właśnie też mowa o tych jajkach, to przejdziemy płynnie do Wielkanocy.
A jajek, dużo jajek.
Ja tak mam wrażenie, że co roku, kiedy jest Wielkanoc czy Boże Narodzenie, to takim niezwykle kontrowersyjnym tematem i też tak ulubiona rzecz internautów to jest analizowanie pani cateringu u Fukiera. Tam dostępne są przeróżne rzeczy, od barszczu po sałatki. No i też oczywiście ludzie zwracają uwagę na te ceny, więc jak tutaj Magda Gessler usprawiedliwi ceny?
Ja tego, przepraszam, ja nie widzę żadnego powodu. Stać cię, kupujesz, nie stać cię, idziesz gdzie indziej. Wybór jest ogromny, ja nikogo nie zmuszam. Bo wręcz wolałabym robić mniej niż więcej.
Dobrze, pani Magda, a co takiego by pani poleciła najbardziej z tego wielkanocnego cateringu?
Jajka faszerowane po polsku w skorupce. Na pewno żurek, który jest najlepszy w Polsce. Myślę, że na pewno kurcze faszerowane po polsku chałką z pietruszki i wątróbki, ale kaczej, ponieważ kurzej nie używamy, bo jest zbyt chemiczna. Z ubitym masłem, koglem, moglem, bitą pianą, jest jak biszkopt z zielonej pietruszki, wspaniały. Oczywiście nasze wędliny, które sami wędzimy, no i zupa szczawiowa, a białą kiełbasę, którą sami robimy. Bardzo proszę i zapraszam. I chrzan.
A co na słodko?
O, na słodko to słodki słony i tam uważam, że sernik jest absolutnym obłędem, bo jest sernik wiedeński, sernik polski, krakowski, też ciasto drożdżowe, babka drożdżowa, no nie ma drugiej takiej, bo to jest 36 jajek na kilogram mąki.
Wow.
I do tego ponad kilogram masła klarowanego. No, dobre, dobre.
No to faktycznie.
I mazurki, no takich mazurków też nikt nie ma.
Pani Magdo, jak wy w ogóle w rodzinie spędzacie święta? Czy tak bardziej tradycyjnie, czy...
Zawsze tradycyjnie, ale w tym roku, ponieważ bardzo dużo się podziało, Lara bardzo mocno zaangażowała się w Słodko-Słonego, też robi bardzo dużą integrację ulicy Mokotowskiej, że i jedne restauracje czy butiki reklamują się ciastkiem, na przykład Paris Brest, pistacjowym, który zrobiła Lara, słodko-słonym, i jedna z firm butikowych, nie będę reklamować, po prostu zrobiła swoją promocję w Słodko-Słonym, barterową, więc to jest fantastyczne, że ta ulica się bardzo ze sobą związała i wszyscy siebie bardzo popierają.
A na przykład, czy miała pani taką tradycję, żeby chodzić powiedzmy z wnukami? Oni są malutcy, ale ze święconką, o to chodzi.
Jeszcze nie. Znaczy myślę, że z moimi dziećmi tak, wnukami jeszcze nie.
Ale wszystko przed panią.
No, wydaje mi się, że w tym roku tak i że przed wyjazdem na wakacje wielkanocne będziemy z wnukami, z koszyczkiem na pewno święcić.
Czyli szykują się jakieś wakacje wielkanocne u pani?
Tak, rodzinne bardzo.
O, a zdradzi pani coś więcej, jaka destynacja tym razem?
Nie, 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 bo chcę mieć spokój. Ale bardzo taka nowa, skromna, niedaleka.
Okej, niedaleka, czyli na terenie Polski.
Nie, nie na terenie Polski, bo ja chcę wyjść na ulicę.
No właśnie. Pani Magdo, a jak pani wychodzi w Polsce na ulicę, to jest ciężko?
<laughs> Jest bardzo miło. Nie, ja kocham ludzi. Więc jak mogę, to jestem z nimi i sobie robię zdjęcia. Jak nie, to mówię, przepraszam, jestem zmęczona. Ale empatia do moich widzów jest nieprawdopodobna. Bardzo ich kocham, bardzo im dziękuję. I moi fani stanowią, szczególnie młodzi fani, to jest wspaniałe, że najbardziej jak gdyby byłam na kawalkadzie, tak to się nazywa, i Spotkała mnie ogromna niespodzianka, bo córka mojego menadżera Kaja, która jeździ na koniu, była na tej kawalkadzie, to było jej marzenie. Siedziałyśmy w sali, w części VIP-owskiej z jej tatą i raptem cała część, która siedziała naprzeciwko nas, stanęła i zaczęła wiwatować Magda, Magda. To było bardzo miło, potem ustawiło się ponad 100 osób w kolejce do podpisu. Dzieci 13, 14, 16, 10 lat.
Czyli pani jest taką ikoną dla każdego pokolenia.
Wydaje mi się, że jestem ikoną przede wszystkim dla młodych ludzi, ponieważ słyszą prawdę. Nie ma ściemy, nie ma takiego słodyczowatego podawania rzeczywistości albo dramatycznego. Nie ma horrorów po to, żeby się sprzedawały i też nie ma seksu po to, żeby się pokazywał. Także mają taki prawdziwy świat, kawałek prawdziwego świata w tej telewizji.